Do Polski dotarł bowiem Kraken, nowa mutacja koronawirusa. Monika Zalewska.
To było tylko kwestią czasu. W Polsce potwierdzono pierwsze przypadki mutacji koronawirusem X B B jeden pięć, nazwanej Krakenem.
Badaliśmy próbki, to y, były dwie osoby, mieszkańcy województwa łódzkiego.
Nie ma się w tej chwili czego obawiać.
Rzecznik Ministerstwa Zdrowia mówi, że Kraken nie jest tak straszny jak stwór morski z mitologii greckiej, od której wziął nazwę.
Na pewno ten wariant Kraken jest bardziej zakaźną wersją, bardziej transmisyjną, ale mniej dolegliwą, czyli mniej osób trafi do szpitala z powikłaniami.
Mamy sześciu chorych zakażonych koronawirusem, bez nikogo z grypą i nikogo z R S V-em. Także koronawirus rządzi.
W statystykach nadal rządzi grypa. Tu w Bolesławcu lekarze mówią o niebezpiecznych powikłaniach.
Są to zapalenia płuc, są to zapalenia opon mózgowych, są to zapalenia mięśnia sercowego.
W poprzednim tygodniu było sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące zachorowań na grypę i niespełna dwa i pół tysiąca na COVID. Eksperci mówią, że Kraken szybko to zmieni. Rozprzestrzenia się czterdzieści razy szybciej niż poprzednie warianty.
Wyrwał się spod ochrony poszczepiennej i, uwaga, naturalnej odporności. Czyli jak ktoś na COVID chorował, to choćby chorował dwa razy czy trzy razy, to, to subwariant Kraken znowu może go zarazić. Większość, które, które zachorują, a wszystko na to niestety wskazuje, to będą miały objawy grypopodobne i przeziębieniowe.
W przychodniach będzie jeszcze tłoczniej.
Jeżeli by się spełnił ten scenariusz, w którym będzie taka duża liczba zakażeń jak w Stanach Zjednoczonych, łagodnych, ale jednak zakażeń, które różnie mogą przebiegać, także z dusznością, także z niewydolnością oddechową, to będą duże kłopoty.
W Stanach Zjednoczonych Kraken odpowiada już za siedemdziesiąt procent zakażeń, w Wielkiej Brytanii za jedną trzecią. Na szczęście nie zapełnia szpitali.
Każda infekcja u osoby starszej, przewlekle chorej, z niedoborami odporności może pogorszyć ich stan ogólny.
Testy kombo wykrywające wirusy grypy, R S V i COVID wyłapują też Krakena.
W dziewięćdziesięciu, a nawet dziewięćdziesięciu pięciu procentach te testy potwierdzają prawidłowy wynik, czyli dodatni wynik, czyli zakażenie, jak również potwierdzają brak zakażenia.
Monika Zalewska.